To już całkowita zdrada polskich interesów. Partia Donalda Tuska i Rafała Trzaskowskiego poparła w Europarlamencie Europejską Unię Obronną. Po pierwsze, stworzenie armii europejskiej w kontrze do NATO i realizacja planu wypchnięcia Ameryki z Europy. Po drugie, to potwierdzenie 150 miliardów złotych wspólnego długu. Środki będą przeznaczane na wspieranie niemieckich i francuskich fabryk zbrojeniowych. I po trzecie, w końcu to oddanie kompetencji, suwerennych kompetencji państwa polskiego, zniesienie zasady jednomyślności. O obronności, bezpieczeństwie i ochronie granic będzie teraz decydowała Bruksela. I z dumą ogłosił to partyjny szef Rafała Trzaskowskiego i Donalda Tuska.
Wszystko, czego potrzebujemy, to wspólny projekt europejski, tak jak na przykład rakiety, bramy, systemy obronności, drony, również oddziały obronne. I musimy spojrzeć, ile będzie, jakie będzie wojsko europejskie z flagą europejską na rękawach.
Jeśli nie godzisz się na oddawanie kontroli nad polską armią w ręce Berlina i Brukseli, powiedz razem z nami: Stop Trzaskowski!